Tu Bielawska Kronika Filmowa, prosto z miasta ludzi pracy i codziennych wysiłków. Dziś przedstawiamy Państwu materiał wyjątkowy i nieczęsto spotykany. Rzadki kadr. Przejazd ciężarówką przez Bielawę, uchwycony z perspektywy kierowcy, obywatela, mieszkańca, który każdego dnia przemierza nasze ulice, tworząc rytm życia miasta. Wyruszamy ulicą Ostroszowicką, gdzie od pokoleń tętni serce lokalnego przemysłu. Niebawem skręcamy w lewo w ulicę Piastowską. Po drodze mijamy zakłady pracy, rodzinne warsztaty, prywatne przedsiębiorstwa. Miejsca, gdzie ludzie pracy od wczesnych godzin tworzą dobra, usługi i wartość dla całej Bielawy. Tak wygląda nasze miasto. Widziane z kabiny ciężarówki, bez retuszu, bez pozowania. Prawdziwe. Dalej skręcamy na obwodnicę bielawską. Ten mały cud infrastruktury, dumną nitkę asfaltu omijającą centrum. Sunąc po niej widzimy Bielawę w pełnej okazałości, rozwijającą się pełną energii, przyszłości i możliwości. Miasto perspektyw, zgody i harmonii między tym, co stare, a tym, co rośnie na nowo. Nagranie to przesłał nam mieszkaniec, obywatel uważny, który patrzy i dzieli się tym, co widzi. Dzięki takim materiałom możemy pokazywać codzienność, pracę, postęp i piękno Bielawy, widziane oczami ludzi, którzy ją tworzą. Tu Bielawska Kronika Filmowa. Pokazujemy Wam miasto godnego życia, takie, jakie widzi człowiek pracy. Taką Bielawę zapisujemy na taśmie historii.